Witam w mojej pracowni słuchaczy PTAC Wyroby Skórzane, Elżbieta Turzyńska-Kijek. I dzisiaj chciałam powiedzieć na temat wyrobów skórzanych, to znaczy kurtek welurowych, welurowych świńskich, cielęcych, jak również takich modyfikowanych. Co to znaczy modyfikowane? To znaczy, że albo są one foliowane i zrobione są w ten sposób, żeby miały taki połysk. I właśnie tę skórę też będę chciała pokazać w postaci płaszcza. I co te skóry mają, jakie właściwości. Ich właściwością jest to, że one są bardzo cienkie, bardzo szybko przechodzi przez nie nasz pot, nasze ciepło ciała. Natomiast z zewnątrz tak bardzo nie jest nam chłodno. Ale jest druga rzecz, jeżeli chodzi o skóry welurowe i te foliowane, laminowane. Polega to na tym, że one są cienkie, a poza tym bardzo szybko się brudzą. Wszelkie plamki żywnościowe, czy krople deszczu, czy na przykład nasz pot, perfumy, potrafią ten barwnik wziąć i tak przesunąć. I stają się, każda kropla to tworzy taką obwolutę, bo do pewnego momentu, jeżeli mamy do czynienia na przykład z napojem słodkim, takim z kwasami, to chodzi o napoje takie typu smakowe. Smakowe to one wtedy dają taką, tam gdzie jest cukier, to to twardnieje, natomiast ten cukier rozpycha kolor i powstaje taka lamówka. To jest bardzo trudne do usunięcia i praktycznie najprędzej można to samą wodą tak rozprowadzić, ale to musi być potem od razu prane. Natomiast jeżeli nie możemy tego tak zrobić, to trzeba to bardzo delikatnie przeczyścić wilgotną szmatką, ale nie okrężnymi ruchami, bo możemy tylko to popsuć.
Także wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia muszą być robione w sposób taki umiejętny i z wyczuciem. <laughs> Także nie zawsze da się to zrobić dobrze, ponieważ takie rzeczy do mnie potem trafiały i no niestety, ale miałam duży problem, żeby zatuszować to, co się stało. Natomiast nie radzę welurów czyścić płynami do naczyń czy jakimiś innymi środkami, kiedy nie wiemy, jak to wygląda i jakie będą tego skutki, bo najczęściej są one nieodwracalne. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o potem wykonywanie usług. Także nie można się spodziewać, że będzie to super, bo nie będzie. Także tak to jest w rzeczywistości i trzeba to brać niestety pod uwagę. Także jeżeli nie chcemy zepsuć ubrania własnego, to najlepiej albo się zwrócić do fachowców, albo czyli osób, które potrafią to zrobić, mają do tego uprawnienia. Natomiast samemu to, jeżeli to tylko delikatnie wilgotną szmatką zebrać, co się da i później to przekazać no po prostu do wykonania usługi. I takich stanów zabrudzeń nie radziłabym przetrzymywać przez długi okres czasu, ponieważ to no niestety, ale utrwala się. To po prostu wchodzi w reakcję ze skórą, z środkami garbarskimi i sytuacja jest nieodwracalna już wtedy. Teraz będę chciała pokazać, które rzeczy jak wyglądają i z jakich zwierząt są te welury robione, bo tak naprawdę to można, skóry welurowe to jest rodzaj wykończenia i robić z każdego rodzaju zwierzęcia po usunięciu włosa. Natomiast nie jest to, <laughs> ten rodzaj wykończenia nie jest przystosowany tylko do jednego rodzaju zwierząt. No, najczęściej mamy skóry świńskie o dużych porach, ponieważ jemy dużo wieprzowinki, więc to tak wygląda. Cielęcych skór jest mniej, ponieważ mniej jemy cielęciny. Skóry bydlęce są owszem, ponieważ to jest wołowina, więc z takich zwierząt to tych Tych skór też jest dużo. Najczęściej to są torebki takie z bydlęcej skóry, są robione kurtki motocyklowe, wszelkiego rodzaju kufry i rzeczy takie grubsze, ponieważ jest to bardzo twarda skóra bydlęca. No, ona potrafi dochodzić do pół milimetra grubości, także to tak wygląda. Ale też te skóry bydlęce są dwojone i wtedy się robi na przykład torebki, kurtki, buty. To są rzeczy robione właśnie ze skór bydlęcych. I nie jest ich tak dużo, ale te skóry są dosyć trwałe, z tym, że te włókna po takim dwojeniu czy szlifowaniu, no one się potrafią wyciągać, mechacić, więc nie jest to wada skóry, tylko to jest po prostu taka ich natura. I skóry welurowe no praktycznie nie mają wykończenia, bo są barwione w procesie garbarskim, potem są tylko natłuszczane, więc tutaj one są narażone na wszelkie czynniki atmosferyczne, zabrudzenia, na światło, nawet to światło sztuczne i bardzo często niestety ulegają przebarwieniom, a szczególnie kolory takie pastelowe. One bardzo szybko rudzieją i trudno jest je potem skorygować tak, żeby to wyglądało dobrze. Zawsze są różnice i trzeba się z tym liczyć przy renowacji, przy oddawaniu do zakładu takiego, no, który się zajmuje tymi rzeczami w sposób fachowy. I tutaj jeszcze będę chciała pokazać i omówić właśnie, które skóry są jakie, żeby nawet rozmawiając z zakładem usługowym, żeby wiedzieć, o czym się mówi, bo bardzo często zdarzało mi się, że osoby nie potrafiły mi wytłumaczyć, jaki mają rodzaj wykończenia skóry, już nie mówiąc o tym, z jakiego <laughs> zwierzęcia. I ciężko mi było przez telefon się dogadać, co mam zrobić, jak mam określić, co będzie do wykonania, czy co nie będzie do wykonania w danej usłudze. Także <laughs> są to takie niuanse, o których no, osoby, które posiadają wyroby skórzane, powinny wiedzieć, żeby później móc rozmawiać już z zakładami usługowymi.
Także za chwilę przejdę do garderoby, którą mam do przedstawienia. Teraz pokazuję kurtkę z weluru, ale weluru cielęcego. Proszę zobaczyć, ono nie jest praktycznie gładkie. Tylko na co chcę zwrócić uwagę, że każda rzecz używana ma różne odcienie, jeśli chodzi o welury. Tutaj mamy kołnierzyk w innym odcieniu, przód jest w innym, bo był częściej dotykany przez ręce, więc pot ludzki posiada związki chemiczne, organiczne i nieorganiczne i one oddziałują również na skórę taką wygarbowaną, po prostu rozjaśniają ją, wchodzą w reakcję i potem po czyszczeniu, no niestety, ale te skóry są wtedy w innym odcieniu. Natomiast proszę zobaczyć, że tu, gdzie mamy do czynienia z rękawem, bokiem, co jest przykryte nieco, to jest wtedy w kolorze innym, ciemniejszym. Natomiast teraz tył jest w miarę równy i wygląda całkiem nieźle. Natomiast przód, no niestety, będzie miał inny odcień. Teraz chcę pokazać skórę świńską i ona wygląda właśnie tak. Proszę zobaczyć, jakie ma pory. To jest po szczecinie, czyli po włosach świńskich są takie duże otworki i to jest skóra świńska zrobiona na welur. Ona jest dwojona, bo normalnie ta skóra jest gruba, natomiast tutaj w wyrobie ona jest miękka i taka no, w miarę cienka. I też należy zwrócić uwagę na to, że każdy kawałek skóry jest niestety, ale w innym odcieniu. To jest i od użytkowania, od czynników atmosferycznych, od stopnia zabrudzenia. Potem po czyszczeniu to wygląda właśnie w ten sposób. Teraz jeszcze bym przeszła do płaszcza właśnie, który był welurowy, ale potem ta skóra welurowa była ofoliowana po to, żeby po prostu zatuszować wszelkie wady skóry, ponieważ zwierzę, tak jak człowiek, ulega różnym chorobom i wtedy te choroby są widoczne na skórze. Z tym, że te folie się za bardzo nie trzymają w miejscach, gdzie jest największe zużycie, czyli dotyka się przy guzikach, przy zapięciach, gdzieś dół płaszcza, to zawsze będzie się zużywało w większym stopniu, aniżeli Tam, gdzie nie będzie to tak użytkowane. Natomiast mankiety też bywa, że mają inny odcień, bo to jest bezpośrednio połączone ze skórą, naszą skórą, która jest kremowana, myta, brudzona i tutaj te zabrudzenia się zawsze robią największe. W tym wypadku akurat dobrze się to uprało. Także tak wygląda skóra laminowana. Ona jest nabłyszczana, też są różne odcienie tych nabłyszczeń. Jest robione na węża, na żmiję, na żółwia <laughs> też są takie robione folie. I to wygląda dosyć atrakcyjnie, ale nie powiem, żeby było trwałe. No i wtedy już <clears throat> to wietrzenie, ten nasz pot nie wychodzi w tak równomiernym stopniu z garderoby, jak w skórach welurowych. I to na tyle, jeżeli chodzi o skóry otwarte, które są w różny sposób modyfikowane. Skóry welurowe są robione od strony mięsa. Natomiast skóry nubukowe należą też do skór otwartych, z tym, że są one od strony lica, czyli po usunięciu włosa można tę skórę delikatnie zeszlifować i ona wygląda właśnie w ten sposób. O. Jest to taka, tu nie ma włosa, tu jest tylko taka lekka chropowatość. I to jest właśnie szlifowanie, takie delikatne szlifowanie po stronie tej licowej, która jest wierzchnią stroną do czynników atmosferycznych, czyli to jest tak jakby naszą skórę na nas zeszlifować. To jest właśnie skóra nubukowa. Tutaj mam zieloną taką kamizelkę, bardzo starą. Ona jest no już mocno sfatygowana. Była swego czasu prana, malowana, no była pełna renowacja jej robiona, ale to już jest, że tak powiem, prawie że zabytek. Służy tylko i wyłącznie jako wzór, żeby uszyć drugą taką, tylko większą. <laughs> Także to jest tego typu rzecz. No tutaj mamy do czynienia z kurtką ze skóry koziej. Ona jest trochę inne ma pory, takie, o, teraz to jest widoczne. I proszę zobaczyć, jakie tutaj jest przepocenie. To jest od noszenia takich t-shirtów bez rękawów.
No i takie właśnie wychodzą rzeczy, które no, będzie trzeba tylko i wyłącznie uprać środkami biodegradującymi, które posiadają enzymy i będą mogły wydobyć z tej skóry całą tą sól, pot, czyli wszelkie związki chemiczne, które my wydzielamy podczas użytkowania i podczas w ogóle życia swojego. Także proszę zobaczyć, jak to jest duże. Teraz mam jeszcze inny rodzaj, znaczy też skóra nubukowa, która była malowana, była bardzo spłowiała. No i właśnie po spłowieniu, jak się robi jasne kolory, szare kolory, to proszę zobaczyć, jak to wybija ten żółty, spłowiały kolor spod spodu. Natomiast nie da się skóry nubukowej przemalować na bardzo, bardzo ciemny kolor bez właśnie takich, przynajmniej w garderobie, bez takich właśnie przebarwień z zaszłości, z dawnych, dawnych czasów. Natomiast dużo lepiej wygląda to, jeżeli skóra jest na przykład pod kołnierzem i ten kołnierz był no, wywinięty i ta spodnia część jest wtedy dużo lepsza, dużo ładniejsza niż to, co tutaj widać na przykład na ramieniu, takie pożółkłe. Także tak wygląda no, skóra po dłuższym czasie użytkowania i potem próba malowania jej na jasny kolor. No, przypuszczam, że będę chciała ją przemalować mocniej, no i wtedy sprzedać, bo już my tutaj w rodzinie nosić jej nie będziemy.